18 marca. Nikuś, Benek, działamy, co nie? Ale zobaczmy, co się dzieje na zewnątrz. Na zewnątrz mamy marcową zimę. Pomachaj, Irek. Irek gluciarz, ciągle pali gluty. Tutaj jeszcze garażyk. Tak wygląda właśnie życie w Norwegii. <laughs> Oczekiwanie na wiosnę. <laughs> No, zanosi się na to, że pojedziemy na narty jutro. Dzisiaj jest piątek, 17 albo 18 marca. Nie wiem, bo w pracy dzień tak szybko minie, że człowiek traci rachubę. No tak czy inaczej, właśnie tak wygląda sytuacja. Tak wygląda sytuacja na dzień dzisiejszy. Może jutro wyjdzie słońce.
Raczej nie.